Siema, tutaj Plebsov, witam na dzisiejszym odcinku. I dzisiaj gramy w Bedwarsy na trybie TNT Rush. Ten tryb, miałem już odcinek z tego trybu, kilka, dwa, trzy może. I polega to na tym, że niektóre rzeczy są, zmienia to, że niektóre rzeczy są tańsze. I na środku zamiast emeraldów jest TNT, które wybucha od razu i wybucha mocniej na dalszą odległość. No i nie wiem, co jeszcze, tak mi nic do głowy nie przychodzi poza tym. O, już na swoje rzeczy tym mam w ogóle. No dobra, powiem. Nagrywałem, zacząłem, o kurde, ale się tę sekundę, dwie, trzy, cztery straciłem. Nagrywałem to przed chwilą dla was, ale niestety nie wyszło coś. W sensie nie. W sensie błąd przy nagrywaniu. Zostaw mi moje uchu. Ale trafiłem, że nie trafiłem. Dobra, chodź tu. Mordunio, ty moja. Lagi widzowie. No i się napisał zielony. Że lagi. Nie, nie, że ja narzekam na umie lagi, to ja się tak będę. No dobra, no myślę, że trzeba mu bombić, tak. Se. Pa, zesra się na to TNT. Nie zesrał się. Kurde, myślałem, że się zesra i ucieknie. Przykro, ale to nic. Dobra, zaraz się z nim poklepiemy. Dobra, skaczemy. Dobra. Pa, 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 pa. Kurde. Ten skok był, no, ryzykowny, po prostu byłem przy krawędzi, nie? Przy krawędzi byłem i po prostu miałem ciężej, bo on mógł mnie łatwo zepchnąć. Ale dobra, dobra, lecimy. Nie zamartwiamy się. Dobra, dobra, patrzyłem, czy na mnie zielony nie idzie. Okej, to tu bombniemy to. Odbił. Zagrać na tak się Ale żebym się zbudował, dobra, trochę. Potkę maską. A, bo to zajdziemy. Tak. W tym trybie właśnie te rzeczy, które są, które Ale ruch piękny. Które są w tym trybie rzeczy, które są za emeraldy, są za... Normalnym są za diamenty, są... Za emeraldy są teraz za diamenty. Tu chapnę sobie jabłko. I z żelaznym mieczykiem do niego w bombie. Oj. No to ja zapominam, że to są te rzeczy za diamenty. Teraz te emeraldy mogę sobie, kurde, takie fajne rzeczy pokupować. Dobra, tutaj tak. Ustawienie. Złoty jest Dreamem podobno. A jest zwyczajnym Alexem. Po roku w Rosji. Możliwe. Kurde, tak sobie myślę, może spróbować w sensie fireballem do niego, postawić mu TNT, nie wiem, coś takiego. Wysoko. No, kurczę, nie, do kurde. Ja bym na niego poszedł na klepę, mam pomysł. No to tak jakby się zaczął budować. Dobrze. Oj. Rozwalił łóżko. Ojej, zaraz zaraz łóżko. Okej, to nie. Czy nie piekło? Nie, rozwalimy. Lepszy miecz po prostu bez szans takim mieczem był. No, ja drewniano, diamentowy to raczej szanse są maleniutkie. No, 5-minutowa rundka, lecimy do kolejnej. Miejsce czwarte zająłem chyba, no, chyba dobrze widziałem. Ale teraz lecimy już po miejsce pierwsze. A ja nie lubię takich mapek. Ja się wolę, gdzie... Że się słyszyłem, co frajerem nie umiem grać. Jasne, no dobra, niech ci będzie. I tak się nie słyszę. Nie lubię takich mapek, bo po prostu muszę się tam dobudować, albo się wybić z czegoś, a potem z czegoś drugiego na tamtego. I po prostu nie lubię tak, bo wolę po prostu na raz pójść z obudową, ale w zasadzie tu jest tak, tutaj można. No.
Okej. Mistrz klacza jestem. Kurde, ale mnie klepie. <laughs> Ale mnie rozklepał Aleksik. No może być ciężko, chociaż miałem takie przypadki, gdzie w pierwszej bitce mnie ktoś rozklepał, a w drugiej, czy późniejszych już na przykład ja go bez problemu rozwalałem. Czy on jest w bazie, czy, bo ja słyszałem dźwięk wybuchu, że ktoś się wybił, ale nie, nie, to nie do mnie, okej. Bo właśnie słyszałem wybicie się kogoś, ale właśnie wiedziałem, czy to do mnie. No dobra, no i co? Zostawić całe łóżko i dobra, idziemy. Na ziomka tamtego. Będzie miał zaszczyt być rozwalonym przeze mnie. Dobra, jeszcze się zbuduję. Tak bez ryzyka. Diamondy, proszę, dziękuję. Biały żyje łóżkiem. Tego zaraz rozklepiemy. TNT sobie mogę wyrzucić. No nie mogę. No jo. Przecież to się sekundę rozwala to łóżko. Dobra, ale ten Olax. Ta Olax, ten Olax. Nie wiem. Już nie żysz, to można. Mogę się uspokoić. To mnie rozwalił A ten się tam myślałem, że biały rozwalił czerwonego. Ale nie ma nic na czacie, nie zginął czerwony. Dobra, ja tutaj się tak ukrywam, bo nie wiem, czy tam się do mnie nie wysadził no właśnie. Myślałem, że TNT mi się uda postawić. Myślałem, że tu mogę TNT postawić. Ja pierdzielę. Ale dobra, zrobiłem go chociaż. <laughs> Nie, tak według czatu. I zostałem tylko ja z białym. Jej, dwa miecze kupiłem. No to nie mam chyba innej opcji, jak po prostu pójść i mu rozwalić łóżko.
Nie ma go w bazie. Wraca. No jak to za późno? No przecież dobrze odliczyłem. Mi się wydaje, moment, czekajcie. Aha, no dzięki, dobra, git. No dobra, to się rozpoczyna już gierka nowa. I to będzie ostatni. No, no, no. Chyba mówiłem, czy nie mówiłem? Dobra, sam już nie wiem. Chyba powiedziałem, że to już ostatnia runda. Ja sobie jakby to taki zestaw kupuję. TNT, 32 bloczki i Fireball, bo 32 bloki to jest max, jaki można kupić na TNT Rushu. TNT się wysadzam, a Fireballem w razie czego niszczę obudowę łóżka. Tak na szybko, żebym zniszczył. Tylko to nie zabiję jeszcze typ. Dobra, oddam mu łóżko i rozwalę mu łóżko. Myślę, że dobry deal. Nie? Do tego to nie dobra. Okej. O, no i piękny deal. Ile miałem straconych? No tak, gdybym nie miałem nic straconego, no tak się cios za cios to poszło. Ma drugi zestaw ten z jabłkiem, no to po prostu, bo już mam złoto. Wtedy, a ten chyba zginie, zginie, no i fajnie. Pięknie wszystko poszło. Dobra, lecimy jeszcze. Się trochę zbudujemy. Tak, żeby na spokojnie trafić. O. Prawie perfekcyjnie na samą górę. A, tu TNT postawię. Aj nie, kurczę, minimalnie za późno. Ajajaj.
I tak wcześniej mówiłem, czy nie mówię? Tak, chyba nie mówiłem. Jak napiszcie w komentarzach, jaką grę chcecie widzieć na kanale i co chcecie, jak chcielibyście wiedzieć na przykład z Minecrafta albo z tej gry dalej, co będziecie chcieli, co byście chcieli, żebym nagrał. <clears throat> No, na przykład Minecraft to Bed Wars, Skywars, parkoury jakieś, survival, czy różne takie rzeczy, jakieś inne. I tak z innej gry tak samo. Dobra, już się wybię. Dobra. Oj, zjem jabłko, to się czerwony wybija, ale nie dobra. Czyli trochę mi mógł ja, możliwe, że jabłko zmarnował. Okej, zostało czterech, z czego jeden nie ma łóżka. Czyli podium myślę, że będzie. Dobra, to jest różowy, biały, nikt nie ma łóżka. Pewnie nie grali. Obydwa kolory. Okej. No, dobra, bomby się. Jejku, zapomniałem, że ja mam to TNT, a nie to zwykłe. O, ale mnie wybombił. No, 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 ej, to nie. O kurde, ale mnie laguje. Laga, żeby złapał. Oj, spadaj stąd, gościu, bo ci zaraz tym TNT wysadzę, to nie będzie tak miło i przyjemnie. No. No! Ej, spadaj stąd, no i ty moje, ja twoje biorę łóżko, no i wszystko miło, ładnie i przyjemnie mam po... Kurde, nie wiem. Nie ma co gościowi chodzi, no. Ja wezmę jego, ja rozwalę mu łóżko, on rozwali mi łóżko. Żartowałem, nie rozwali, nie zdąży. I wszystko grano. I laga mam. Kurde, no musiał on postawić? Tam on postawił, nie? Nie postawiłem chyba. Tak mi się wydaje, przynajmniej nie postawiłem tam, jak postawiłem, to nie tam, gdzie chciałem. Ale już miałem stawiać. Kurde. Dobra, ale to nic. On tu już się buduje. Dobra, spadaj gościu, pa, jakiego ci fireballa rzucam. No i dobra, tak żeby cię zastraszyć, tak? To w ogóle nie może cię trafić, tylko tak żeby cię zastraszyć. No dobra, teraz się tym gównem wybiję.
Spadł. Jejku, chociaż gdybym wiedział, mogłem rzucać tak na oślep, ale myślałem, że nie trafi, że on też spadnie w przepaść tak jak ja. I o teraz, a bo teraz specjalnie, dobra. I po prostu będę miał dalej łóżko i wszystko będzie fajnie. Okej, no to ja już widzę, że tu 18 minut. Nie, nie będzie 18. Czy będzie? Czekaj, czekaj, to 18. No to ja się żegnam z wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!